W obwodzie donieckim Rosjanie zajęli Kurachiwkę i wszystkie wioski położone wokół miasteczka i doszli już do kurachowskiego zbiornika retencyjnego. Czyli zamiast jednego dużego okrążenia mamy na razie taktykę salami. Pozycje, na które Ukraińcy się wycofali, już są pod naporem kolejnych oddziałów. Można nawet mieć pewne wrażenie, że jest to zrobione celowo, by zwiększyć efektywność tych wszystkich kotłów, bo kocioł ma w założeniu być otwarty, no tak, żeby przeciwnik mógł się co prawda wycofać, no ale by to robił pod ostrzałem, był zmuszony porzucić sprzęt, a wymęczeni żołnierze sami się poddawali. Biorąc pod uwagę, że Rosjanie mają już przygotowane kilka grup szturmowych w niedalekich odległościach od siebie, no to teraz te jednostki ukraińskie wycofujące się będą trafiały z jednego kotła do drugiego. Prawdziwa ścieżka zdrowia. Mieliśmy próbę przekroczenia granicy Ukrainy z Rosją w obwodzie briańskim. Dobrze słyszycie, mimo ogólnej sytuacji na froncie, świry próbują przeprowadzać ko- kolejną ofensywę na Rosję. Na tę chwilę się nie udało im zająć niczego, ale nie znaczy to, że nie będą dalej próbować. Możliwe, że nawet planują jakąś taką akcję z okazji na przykład wyborów w Stanach, co by pokazać, że obecna polityka demokratów jest super. Dowódca trzydziestej piątej Brygady Piechoty Morskiej oficjalnie przeprosił za ofensywę w Krynkach. Wskazał jednakże, że udałaby się ona, gdyby jednostki w niej uczestniczące dostały odpowiedni sprzęt do wykonywania zadania. Na chwilę obecną kilku takich mniejszych i większych dowódców w ostatnim czasie wyskoczyło z podobnymi komunikatami, no widać, że zaczyna się zwalanie winy, a to z kolei oznacza, że oni wiedzą, w którą stronę no to wszystko teraz idzie. Wie to także władza w Kijowie, która zamierza zmobilizować sto sześćdziesiąt tysięcy ludzi w przeciągu następnych trzech miesięcy. Wiadomo raz, że trzeba będzie załatać obecne straty. Dwa, ktoś będzie musiał teraz kopać tę linię obrony w Zaporożu. Osobiście myślę, że nie uda mi się wyłapać aż tylu ludzi, no pamiętajmy, jak niesprawny na tę chwilę jest ten aparat państwowy, a biorąc pod uwagę, jak rośnie ilość dezercji, to nie wiem, czy nawet lukę tym spowodowaną uda im się wypełnić.
Choć wiadomo, ten rząd będzie walczył do ostatniego Ukraińca. Zełenski nawet miał teraz prosić Pentagon o tomahawki, co jest już kompletnym szaleństwem. Ukraina nie ma nawet czym ich wystrzeliwać. To są pociski okrętowe, a nawet jak da się to załadować na samolot, no to i z tym też jest słabo. Na tę chwilę dowództwo podjęło decyzję nawet o transferze personelu technicznego i medycznego z sił powietrznych do piechoty, co jest oznaką tego, że ta część sił zbrojnych już praktycznie nie istnieje. Ukraińcy po raz pierwszy od początku wojny zaatakowali bezpośrednio Czeczenię. Chodzi dokładnie o Akademię Wojsk Specjalnych w Gunteres. Kadyrow już zapowiedział odwet Czeczenii. Podobno od tej pory mają oni nie brać jeńców. Osobiście wątpię, by tak się stało. No Czeczeni są jednak częścią regularnych sił, Kadyrow no nie ma tutaj za wiele do gadania. Zresztą do tej pory U- Ukraina uczelni należących do armii w ogóle nie atakowała. Pytanie, co się zatem stało? Podobno trwają rozmowy na temat umowy w sprawie nieatakowania obiektów infrastruktury energetycznej. Rosjanie mają nie atakować ukraińskiej, no i vice versa. Jakby nie patrzeć, dla Zełenskiego to jest w tej chwili kwestia życia i śmierci. Więc myślę, że akurat takich ustaleń to on może dotrzymać. No ale nie znaczy to, że mają zaniechać ataków całkowicie. No więc trzeba znaleźć obiekty zastępcze. No i takie właśnie ośrodki szkoleniowe, akademie oficerskie, fabryki zbrojeniowe. No to są obiekty, które są idealnym celem dla dronów. W sumie, w sumie powiedziałbym, że nawet sensowniejsze od rafinerii. Co ciekawe, ta akademia jest ośrodkiem prywatnym, należącym do ludzi samego Kadyrowa, co zresztą wyjaśnia jego zachowanie. Większość osób, które przeszły przez ten ośrodek, to są właśnie kadyrowcy, którzy mają mimo wszystko status wojsk specjalnych. A podejrzewam, że skoro to prywatna inicjatywa Czeczenów, to i z jakiejś za silnej obrony tam też nie posiadali. Zatem to cel o stosunkowo sporej wartości. Podobno przez ośrodek miało się łącznie przewinąć czterdzieści siedem tysięcy ludzi. No a jest to ośrodek o stosunkowo słabej obronie. Zresztą samo istnienie w ogóle te, tego w takiej formie mnie zadziwia, w sensie no wiem, że Czeczeni mają autonomię, no ale bez przesady, żeby za tymi wszystkimi ustępstwami jeszcze szła jakaś super jakość. A w sumie ci czeczeńscy żołnierze to się raczej niczym szczególnym nie wyróżniają, ot takie mięso armatnie. Dużo taniej wychodzi <laughs> sprowadzić jakichś Nepalczyków czy innych Hindusów.
Na tę chwilę mieliśmy nalot dronowy na kwaterę główną wojsk ukraińskich w Kijowie. Teoretycznie można by to rozpatrywać w, kat- w kategorii odwetu. Choć nie sądzę, by przy obecnym klimacie ktoś ważny w tej kwaterze przebywał, to jest raczej, myślę, że kwestia bardziej P R-owa. Ukraiński G U S przewiduje, że za dziesięć lat ludność tego kraju zmniejszy się do dwudziestu ośmiu milionów. A to wszystko pod warunkiem, że kraj ten w ogóle odzyska Krym i Donbas. No a umówmy się, to raczej się nie stanie. Także nawet w najlepszym scenariuszu no Ukraina jest już skończona. Powody są oczywiste, emigracja i niska ilość urodzeń. Mark Rutte wezwał Rosję i Koreę Północną do zaprzestania współpracy. Pytanie, dlaczego niby mieliby to robić? Z tej okazji mamy nawet spotkanie przedstawicieli NATO z amerykańskimi sojusznikami z Azji. A przypomnę, że do dzisiaj nie widzieliśmy ani jednego Koreańczyka w boju. Aż się boję, co się stanie, jak oni w końcu do tego boju wkroczą. Duda zabłysnął swoim nowym wywiadem, w którym stwierdził, że Europie przydałaby się nowa żelazna kurtyna. I może niektórych zaskoczę, ale ja się nawet częściowo zgadzam. Tylko niech ona będzie na Bugu, a cały były Z S R R niech się kisi we własnym sosie. Jakby nie patrzeć, państwa po obu stronach żelaznej kurtyny, tej pierwotnej, no nie prowadziły ze sobą otwartej wojny. A uniknięcie tego jest na tę chwilę chyba najważniejsze. Jak się wszystko uspokoi, będzie można mówić o odwilży i współistnieniu. Jakby nie patrzeć, to w czasie zimnej wojny nadal mieliśmy przecież wymianę handlową, a nie musimy być jakimiś przyjaciółmi, by robić interesy. Na pewno była to pewna zmiana na lepsze w stosunku do obecnej polityki narzucania wszystkim zachodniego modelu cywilizacyjnego. Turcja uznała wyniki wyborów w Gruzji jako ostatni sąsiad tego kraju. Także sytuacja nowego rządu jest raczej stabilna. Zresztą szefową, szefowa opozycji, a obecna prezydent Salome Zarubaszwili sama stwierdziła, że żadnych dowodów na sfałszowanie wyborów nie mają, ale ludzie to czują. Także no z Majdanu raczej nici. Za chwilę minie tydzień od wyborów, a zamieszek większych nie ma nadal. Także no to już jest dla mnie pewna oznaka. I przy okazji Turcji, tureckie Ministerstwo Spraw Zagranicznych odniosło się do informacji odnośnie zablokowanego członkostwa tego kraju w BRICS. I ma to być nieprawda, Turcja nie była zainteresowana pełnym członkostwem od samego początku.
W sumie została ona państwem stowarzyszonym. Gdyby jej tak nie chcieli, to pewnie odmówiliby jej również i tego. Natomiast mimo oficjalnego zapewnienia, że członkostwo w NATO nie wyklucza członkostwa w BRICS, no to nieoficjalnie Erdogan miałby z tego tytułu pewnie problemy. A on lubi balansować między stronami, więc generalnie nie mam powodu, by poddawać aż tak w wątpliwość ten komunikat. Także popełniłem tutaj niestety błąd. Informacja ta wzięła się w ogóle z Bilda, która uchodzi za względnie wiarygodne źródło, no ale jak widać im też się czasem zdarza coś palnąć. Ursula von der Leyen wyskoczyła z pomysłem powołania Europejskiej Agencji Wywiadowczej, która miałaby zastąpić wszystkie agencje wywiadowcze krajowe. Dzień, w którym taki organ powstanie, będzie dniem, w którym już do końca umrze wolna Europa. I tak, na tę chwilę te wszystkie służby i tak są dużo silniejsze niż powinny, a jak to się wszystko połączy w jeden organizm, podległy bezpośrednio tylko Brukseli, a tak właśnie zakłada pomysł pani komisarz, no to będziemy mieli do czynienia z państwem policyjnym. Choć jeżeli ta wojna potrwa jeszcze odpowiednio długo, to kto wie, może uda im się i ten pomysł zrealizować. No dla nich nie ma rzeczy zbyt szalonych. Minister spraw zagranicznych Francji poleciał do Szanghaju negocjować warunki wzajemnego obniżenia ceł na produkty przemysłowe. Swego czasu Francuzi, jak i inni ludzie Zachodu, poszli za przykładem Amerykanów na wojnę gospodarczą z państwem środka, no i generalnie nie kończy się to dla nich za dobrze. Ale jak widać, no nad Sekwaną mają jeszcze mimo wszystko resztki rozumu. Oczywiście wszystko to jest opakowane w formę łatwą do strawienia ludziom Zachodu, właśnie, to znaczy chińskie cła są niesprawiedliwe i tak dalej. No ale liczy się konkret, a konkret jest taki, że Francja się ugina. W tym samym czasie prezydent z kolei poleciał do Maroka, gdzie podczas przemówienia w tamtejszym parlamencie uznał Saharę Zachodnią za część tego kraju. Dawne Maroko hiszpańskie jest przedmiotem spornym już, lat, już od lat siedemdziesiątych, gdzie większość państw zachodnich była neutralna albo popierała w ogóle rebeliantów. Choć od jakiegoś czasu zaczęło się to trochę zmieniać i Zachód warunkowo powoli godzi się na uznanie zwierzchnictwa marokańskiego. W przypadku Ameryki warunkiem tym była normalizacja stosunków z Izraelem. Pytanie, jaka jest na tę chwilę cena makarona.
A propos Izraela, to kraj ten już naprawdę przekracza wszelkie granice. Na tę chwilę Kneset przegłosował ustawę delegalizującą działanie Lekarzy Bez Granic. Oprócz tego mamy masowe ataki na Baalbek, miasto, które w ogóle znajduje się na samej północy Libanu, a zdemilitaryzować chcą podobno południe. Trudno to wyjaśnić czymkolwiek innym niż zwykłym terroryzmem. Irak zamieścił notę protestacyjną w amerykańskiej ambasadzie w sprawie naruszenia przestrzeni powietrznej przez izraelskie samoloty. To potwierdza to, co mówiłem, cały ten słynny super-hiper atak Izraela odbywał się z terytorium kurdyjskiego w Syrii i Iraku właśnie. Lokalizacja, gdzie i Iran ma dużo wtyk, także pozestrzeliwanie tego było dla nich wyjątkowo łatwe. Dopóki pejsaci nie odblokują sobie jakichś alternatywnych tras, to te ich ataki niewiele dadzą. Pytanie, czy w drugą stronę, czy Syria i Irak zrobią coś, by pozbyć się tych stref kontrolowanych przez Amerykanów. Syria na tę chwilę wyprowadza ofensywę na Idlib przeciwko Armii Wolnej Syrii sprzymierzoną właśnie z Pejsatymi. I robi to za pomocą stacjonują- z pomocą stacjonujących w tym kraju wojsk rosyjskich. Na tę chwilę Asad chce pozostać życzliwie neutralny wobec Iranu. W sumie trochę mu się też nie dziwię, no biorąc pod uwagę, co Syria przeszła w ostatnich latach, no to następna wojna byłaby katastrofą. Możliwe, że nawet za tę neutralność Pejsaci nie podnoszą krzyku w sprawie uciśnionych syryjskich opozycjonistów. Co do Iraku, rząd w tym kraju od jakiegoś czasu jest oficjalnie antyamerykański. Choć jak przyjdzie co do czego, to nie za wiele z tym robią. Dochodzi nam tutaj też kwestia Turcji, która chce zniszczenia sił kurdyjskich, choć też poza paroma bombardowaniami niewiele się tam w ostatnim czasie działo. Możliwe, że jak Donald Trump zasiądzie na tronie, to wrzuci Kurdów pod koła w zamian za przywrócenie normalnych relacji z Ankarą. Pejsate ataki mogłyby wtedy iść przez Turcję i Azerbejdżan, dwa kraje Iranowi nieprzychylne, no ale jednak o dużo większym potencjale niż, mar- niż marksistowskie bojówki na zadupiu. Victoria Nuland znowu wynurzyła się z otchłani. W telewizji C N B C ogłosiła, że Rosja interweniuje w wybory w Stanach, choć jeszcze żadne się przecież nie odbyły. Ale oznacza to też, że władze tej stacji nie widzą już za specjalnie szans na wygraną Kamali i już szykują się wytłumacze- do wytłumaczenia tego faktu swoim owieczkom. No i niestety oznacza to też, że Nulandowej udało się wyjść z tej sytuacji cało, a jako ekspert od rusofobii będzie miała przez następne lata bardzo dużo roboty.
A jak jesteśmy przy wyborach w Stanach, to Biden chyba też się przeniósł do obozu Trumpa, bo pomaga mu w zwycięstwie bardziej niż którykolwiek z republikanów, bo właśnie w wywiadzie nazwał wyborców Partii Republikańskiej śmieciami. I to na tydzień przed wyborami. Ja nie wiem, po co mu pozwalają w ogóle się wypowiadać, skoro nie jest już w ogóle kandydatem i nawet nie ogarnia za bardzo, co się dzieje. Choć możliwe, że to jest celowo taki mały sabotażyk, bo wygląda na to, że najbliższe lata nie będą dla Ameryki zbyt korzystne. Zatem taki kandydat jak Trump byłby idealny, zrzuciliby na niego winę za wszystkie niepowodzenia, a za następne cztery lata wracamy do władzy i business as usual. A propos biznesu, rząd rosyjski miał pozwać podobno Google'a za blokowanie kanałów należących do rosyjskich mediów państwowych na kwotę dwudziestu decylionów. To dwójka i trzydzieści trzy zera, więcej niż wynosi wartość wszystkiego na kuli ziemskiej. Pozew absurdalny, rozważałbym to bardziej w kategoriach happeningu politycznego, o ile w ogóle do tego doszło, bo mimo dużego szumu w mediach, również i tych rosyjskojęzycznych, to póki co nie udało mi się dotrzeć do samego pozwu. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są wasze. Dziękuję.